Szanowanko, dzisiaj z cyklu Wydumane mądrości Josypa porozmawiam o tym, dlaczego dla mnie, przynajmniej e, w praktyce, motocykle średniej pojemności nie istnieją. Nie ma ich. To jest złudzenie, iluzja. W ogóle nie zwracam na nie uwagi w ogłoszeniach w zasadzie. No chyba, żeby była jakaś mega okazja. Ale tak dla siebie? To nie rozumiem tego. No i teraz tak, o co mi chodzi? Że idąc tak sobie w karierze motocyklowej, no to mamy jakieś tam etapy. Pierwszym etapem yy, była dawniej tam karta motorowerowa, teraz zdaje się, że to jest prawo jazdy kategorii A M, czyli tam do pięćdziesięciu centymetrów sześciennych. No to mamy takie pierwsze obwarowanie prawne, zdaje się, że tam jest chyba jeszcze do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. No, to czy tam sobie później odblokujecie, czy tam jakieś tam zwiększycie cylindry, to już sami wedle waszego sumienia. No w każdym razie jest taka klasa pojemnościowa pięćdziesiąt. No i spoko. Jak człowiek jest młody, no to to jest ograniczenie. Można tam próbować to obchodzić albo i nie, żeby tam sobie coś poprawić, żeby wycisnąć z tego, ile się da. Wiadomo, że pewnie, nie wiem, z dziewięćdziesiąt procent sprzętów używanych to ma zdjęte wszelkie możliwe blokady, więc to jeszcze rozumiem, to jest taki naturalny etap. No i później tak, później macie tą kategorię A jeden na motocykle do stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych i do jedenastu kilowatów, czyli jakichś tam piętnastu koni mechanicznych. No i też tutaj rozumiem, że pewnie od szesnastu lat sobie można A jeden robić. Przynajmniej tak kiedyś było, nie wiem jak teraz. Albo jak się ma prawko B, no to tam już od kilku lat jest ta ustawa, że możecie sobie jeździć na prawku B, jeżeli macie powyżej trzech lat. Więc to jest tam kolejna jakby taka półka pojemnościowa. No to już takie motocykle tam pojadą w okolicach stówki, czy te delikatnie powyżej stówki, niektórzy, niektóre tam poniżej. Romet sto dwadzieścia pięć ma teoretyczną prędkość dziewięćdziesiąt, chociaż w praktyce leci sporo więcej, nawet na yy, fabrycznym tam cylindrze, na fabrycznych przełożeniach da się wycisnąć troszeczkę więcej na płaskim, a już z wiatrem albo z górki, no to już w ogóle tam, na przykład ze sto kilka, czy może sto kilkanaście by poszedł. No, no ale to tam też nie jest jakiś taki wielki szał, natomiast yy, no też jest to naturalne ograniczenie prawne. No i później jeszcze ewentualnie mamy jakieś tam prawka A dwa, to już teraz są w ogóle wymysły jakieś tam skomplikowane, których za moich czasów nie było, że tam do jakichś trzydziestu pięciu kilowatów i tam są jeszcze jakieś tam dodatkowe obostrzenia, że tam moc do kilogramów, jakieś tam współczynniki. Tak nam na szybko przeczytałem, więc nawet nie bardzo się w to zagłębiałem. No w każdym razie to jest też naturalna bariera. No to, to jeszcze rozumiem, że dobra, macie też tam jakiś tam ogranicza was kategoria prawa jazdy, no to spoko. No ale co dalej? Jeżeli już macie pełne prawko na A, to po co kupować motocykl średniej pojemności? To jest właśnie dla mnie niezgłębiona zagadka.
No i teraz, dlaczego tak uważam? Gdyż tak, na rynku używek, a tylko takie mnie interesują, bo jestem zwykłym nieudacznikiem życiowym, w ogóle nawet nie patrzę na nówki, co oczywiste, no to po latach, jak macie taki trzydziestoletni sprzęt, to czy on ma litra, czy to nawet, nie wiem, litr dziesięć, litr dwadzieścia, już jakieś tam po prostu topowe maszyny w danej klasie, czy on ma sześćset czy pięćset, to w zasadzie ceny są jednakowe. Więc po co kupować średni motocykl? Nie rozumiem tego. Co więcej, spalanie. No to taki litr, powiedzmy tam, nie wiem, przy pałowaniu pewnie będzie palił z siedem osiem, a jakaś tam sześćset będzie palić pewnie z sześć z kawałkiem, a pięćset będzie palić powiedzmy pięć. No to już tam nie są to duże różnice. Natomiast w mocy, no to będzie horrendalna różnica. Tam pięćset to będą miały, ja wiem, kilkadziesiąt koni, powiedzmy z sześćdziesiąt, sześćset, no to zależy jakie, bo są jeszcze takie bardziej spokojne i te takie już bardziej wyczynowe sztifiery, no to tutaj już będzie spora rozbieżność, no ale generalnie litry to litry, to tam będzie sto kilkadziesiąt koni i to już jest topowa klasa, więc po co się ograniczać? Przecież zawsze można litrem jechać spokojnie, jeżeli chcecie, ale jeżeli chcecie odkręcić, no to macie tą niewyobrażalną moc za te same pieniądze. Więc nie rozumiem, jak można kupić motocykl średniej pojemności. No ktoś by mógł powiedzieć, kupujemy go ze względu na trochę mniejszą masę. No i teraz, czy to jest prawda? No jest to prawda. Te generalnie e, średnie motocykle no będą lżejsze, tu się nie ma co oszukiwać. Natomiast o ile lżejsze? Moim zdaniem ta różnica mas między daną e, marką, gdzie ma jakieś tam modele średniej pojemności typu tam pięćset, sześćset, siedemset czy różne tam były na przestrzeni lat, kategorie pojemnościowe kontra litr, no to będzie powiedzmy kilkadziesiąt kilogramów z dolnego, z górnego przedziału, różnie można na to patrzeć. Natomiast no, czy to będzie aż takie super wyczuwalne w jeździe? W jakimś stopniu tak, natomiast no, ciągle to jest dla mnie argument niewystarczający do tego, żeby kupić motocykl średniej pojemności. Jakby ilość tych zalet największej możliwej pojemności w danym modelu jest zawsze przeogromna. Bo jakie są kolejne zalety? Otóż takie, że zobaczmy sobie na teoretyczne, nawet hipotetyczne zużycie silnika. Jeżeli mamy jakąś na przykład pięćset i ktoś by sobie chciał poszaleć tym, no to tutaj może się zdarzyć, że to wykorzystuje wręcz tam na maksa pałuje. A jeżeli mamy jakiegoś tam litra potwornego, czy nawet jeszcze większą pojemność, no to jakiś tam kozak może i wykorzysta możliwości takiego motocykla, natomiast zdecydowana większość użytkowników to, to, to zbrązowi gacie najpierw, zanim w ogóle odkręci na maksa. Sam się do takich zaliczam. Dla mnie litr to jest przerażająca moc. Jak ja dojdę do połowy obrotomierza, to już Majty brązowieją zdecydowanie, żeby nie użyć grubszych słów. Także litry w praktyce bywają niezużyte. Jak chcecie przypałować jakimś tam litrem, zwłaszcza na przykład szlifierką, która na samej jedynce osiąga załóżmy sto kilkadziesiąt, różne tam były modele, ale już te naj, najlepsze ścigacze to po sto kilkadziesiąt kilometrów na godzinę osiągają na pierwszym biegu, a biegów macie sześć. No to to jest po prostu kosmos, więc szansa na to, że to będzie mniej spałowane niż mniejsza pojemność, jest zdecydowanie większa. W związku z tym po latach kupujecie taki sprzęcik i być może macie go w stanie mniej zakatowanym. No i jest jeszcze różnica w wypasie. Nie oszukujmy się, że zazwyczaj jest tak, a zaryzykowałbym tezę, że zawsze wręcz jest tak, że najwyższy model w danej marce, w danej gamie, w danym segmencie, czy jakby to tam nie sklasyfikować, no to ten będzie najwięcej, najbardziej wypasiony, będzie miał najwięcej możliwego wyposażenia, opcji dodatkowych i tak dalej, i tak dalej. I tu mogą być jakieś takie totalne wypasy w litrach, których nie uświadczycie w jakichś mniejszych pojemnościach. Na przykład macie elektrycznie regulowaną szybę. Mam to chociażby w swoim B M W. No to fajna sprawa. Guziczek i normalnie szybka kąt sobie zmienia i położenie. Macie na przykład jakieś tam kompresory do, do pompowania e, zawieszenia, nawet z zewnętrzną wtyczką, żeby sobie napompować materac na kempingu czy coś. No kosmos, ale w czym to jest dostępne? No właśnie w największych możliwych pojemnościach. Macie jakieś tam podgrzewane kanapy, a w Goldwingach to już w ogóle są po prostu takie rzeczy, że robią typu, że w najnowszych yy, to jest dostępna klimatyzacja i jest dostępna poduszka powietrzna w motocyklu. Tak, to nie jest żadna ściema. No, często też w tych największych topowych modelach turystycznych macie na przykład ogrzewanie. No, to są wypasy, których nie uświadczycie zazwyczaj w tych średnich pojemnościach, więc jak można kupić średnią pojemność? Jest to dla mnie niezrozumiałe, zwłaszcza jeżeli ceny po latach są podobne, no bo jeszcze bym rozumiał, że dobra, ktoś tam nie ma pieniędzy i jakaś tam sześćset kosztuje pięć tysięcy, a liter najtańszy kosztuje piętnaście, no to wtedy spoko. Coś takiego bym zrozumiał, ale jeżeli po latach obydwa kosztują cztery czy pięć tysięcy, albo już tam jakieś mega wypasy typu te najstarsze Goldwingi, czy takie odpowiedniki ich tam z innych stajni, też te takie topowe megaturystyki rozbudowane z trzema kuframi, już takie po prostu krążowniki szos od kilku tysięcy z górnego przedziału się zaczynające, no to jak można kupić w ogóle jakąkolwiek średnią pojemność? Niezgłębiony fenomen. Wiem, że Pewnie się zdarzy polemika w komentarzach, na to liczę, jak najbardziej dyskutujmy. W każdym razie wyraziłem swoje zdanie. Jeżeli macie ograniczenia prawne, no to spoko, w pełne zrozumienie, że poruszacie się tym, na co wam kategoria prawa jazdy pozwala, ewentualnie tam naginając to prawo i tuningując sobie na lewo, żeby było symetrycznie. No, każdy wie, o co chodzi. I praktyka, jaka jest po ogłoszeniach, też to wiadomo. Znajdźcie mi używaną pięćdziesiątkę, która fabrycznie, która faktycznie jedzie czterdzieści pięć na godzinę. No, takich egzemplarzy wręcz nie ma. Już nawet w salonach zdejmą wam blokadę, jak dobrze zagadacie. No, więc takie rzeczy rozumiem, ale żeby już mając prawko normalne A kupić sobie średnią pojemność, to tego nie rozumiem. Dlatego u mnie są same duże pojemności, nie ma nic środkowego. Jest C B R tysiąc F, jest B M W K tysiąc sto i jest C B R tysiąc sto X X. Takie miałem kompleksy w dzieciństwie i musiałem sobie skompensować największymi litrami. Pozdro. Subskrybujcie, lajkujcie, klikajcie w reklamę barszczu i nie kupujcie, albo wręcz kupujcie. Wykupujcie średnie pojemności, przez co równowaga rynkowa zostanie zachowana, a ja sobie wyłapię litry dla mnie. Cześć.